Koniec zasięgów za udostępnienia. Co zrobić? Jak zaczynałem live'ować prawie 2 lata temu, to wbicie zasięgu organicznego na live'ie, takiego powyżej 100 tysięcy organika, nie stanowiło większego problemu. Wystarczyło prosić oglądających o udostępnienia, oni udostępniali i takie 400 osób w trakcie live tylko dzięki udostępnieniom to nie był problem. Ale to się już skończyło. Czasy organików się skończyły. Chyba w marcu zeszłego roku Facebook stwierdził fuck you. Po prostu. Obciął zasięgi organiczne. Wieść gminna niesie, że powodem obcięcia zasięgów były live'y nie tyle sprzedażowe, co live'y DJ-ów, którzy streamowali muzykę, naruszając prawa autorskie dużych firm fonograficznych, przez co te duże firmy nie omieszkały zgłosić się do Facebooka, że halo, halo, coś tu się dzieje, bo bardzo łatwo takie streamingi z muzyki wchodziły w bardzo duże liczby, w bardzo duże zasięgi, no i Facebook jednym kliknięciem to obciął. My jako sprzedawcy na live'ach sprzedażowych dostaliśmy rykoszetem i teraz bardzo możliwe, że zauważyliście, że niezależnie od wielkości waszego fanpage'a, zasięg, liczba oglądających w trakcie live to takie 20-40 osób. Tak jakby Facebook nie chciał nas wypuścić powyżej 50 osób. Osoby, które live'ują dłużej już, mają zbudowane społeczności, mają zbudowane fajne grupy odbiorców, nie mają problemu, żeby wybić w 100, 200, ale również oni zauważyli, że już nie jest tak łatwo. I co najważniejsze, udostępnienia przestały działać. Miałem przyjemność prowadzić live, który miał ponad pół tysiąca udostępnień, a oglądających było 40 osób. Ciekawa cyferka, prawda? To jest fizycznie niemożliwe, no chyba że ktoś te udostępnienia ukrywa. Udostępnienia na grupach zwłaszcza zostały skategoryzowane jako spam i z takich udostępnień nic już nie ma. Ale można z tym coś zrobić. No i pytanie brzmi, co z tym można zrobić? Odpowiedź jest prosta. Wziąć sprawy w swoje ręce. Czyli przestać polegać na facebookowych zasięgach, a zacząć samemu generować zasięgi. Po pierwsze, budować zaangażowaną grupę Twoich klientów. Znaczy, Ty powinieneś budować <laughs> grupę swoich klientów. Po drugie, przyzwyczaić klientów do stałych godzin i stałych dni, pór, kiedy można oglądać Twoją transmisję. Jest to taka trochę nauka przez powtarzanie. Jeżeli jest stała godzina, to ludzie się do tego przyzwyczają i z każdym live'em powinno tych osób być coraz więcej. I po trzecie, robić wydarzenia. Facebook oprócz możliwości robienia swojej strony, czyli fanpage, oprócz robienia grup otwartych, zamkniętych właśnie dla społeczności, udostępnia możliwość robienia wydarzenia. No i tam Można promować wydarzenie i to jest to, do czego wszystko się sprowadza. Do tego, żeby jak najwięcej pieniędzy zostało w platformie na F. Jeżeli zrobicie, bo live'a jako takiego jeszcze nie można promować. Podejrzewam, że to jest kwestia czasu. Można zrobić wydarzenie z transmisją live i to wydarzenie można promować pieniądzami. <laughs> Wydawać pieniądze za zasięg. Ja jestem niechętny do tego rozwiązania, ale niestety to rozwiązanie jest konieczne. Ja polecam robić raz na jakiś czas wydarzenie, które można sobie podpromować. Jeżeli live'ujecie codziennie, jeżeli live'ujecie raz w tygodniu, nie twórzcie wydarzeń za każdym razem. Niech wydarzenie to będzie coś specjalnego, coś, dla czego warto jest się zapisać i uczestniczyć w live'ie. Przykładowo raz w miesiącu wyprzedaż stanów magazynowych lub jakiś inny powód. Oczywiście ty, jeżeli live'ujesz, to doskonale wiesz, jaki powód możesz dać swoim klientom. I teraz najważniejsze, bo prawda jest okrutna jak inflacja w Polsce. Nie ma jednego sposobu, żeby wbić się w zasięgi. Taki sposób już nie istnieje. Kiedyś to były prezenty za udostępnienia, teraz nic bardziej mylnego. W związku z czym, skoro nie ma jednego sposobu, to jak wbić się w zasięgi live? Ja podałem Ci trzy rzeczy, które możesz, które powinieneś, powinnaś robić, a łącznie naliczyłem takich rzeczy ponad 13. 13 różnego rodzaju czynności, które można, trzeba wykonywać, żeby mieć ludzi na live'ie i mieć sprzedaż, to chyba jest najważniejsze. Facebook dopuści cię do małego grona odbiorców, a im więcej roboty ty wykonasz, im więcej wykonasz dookoła tego live'a, ty masz większą szansę na wbicie się w zasięgi, a na tym nam przecież zależy. Podsumowując, weź sprawy w swoje ręce. A jeżeli chcesz nauczyć się, jak robić zasięgi na live, to już niedługo pewnie przygotuję kurs, bo jest to temat bardzo pilący. Więc jeżeli chciałbyś wcześniej się dowiedzieć o takim kursie, zapisz się na sprzedażlivepro.pl. Link w opisie tego live'a. I to by było na tyle pierwszego tematu w dniu dzisiejszym. Ja sobie sprawdzam, kto dzisiaj z nami jest. Stanisław! <laughs> A może przez to, że admini grup banują live? Tak i nie. Często admini, Stasiu, nie nadążają banować, bo jest tego tak dużo. Samo udostępnienie na grupach już nic nie daje. Ja też sprawdzałem z ciekawości, co będzie, jeżeli live przeprowadzimy bezpośrednio na takiej grupie, która ma bardzo dużą liczbę członków.
członkiń i to z założenia nie banują za live'y. To są grupy transmisyjne. Jedna taka grupa, moja ulubiona, Mama, Dziecko, Ciuszki, Cała Polska, Zero Zasad, ma ponad 500 000 osób i ta grupa jest stworzona, przynajmniej praktykowana jest do tego, żeby tam udostępniać, live'ować, tam marka Pupsik sobie świetnie radzi. I problem polega na tym, że w momencie, kiedy ja, członek tej grupy, rozpoczynam live'a na tej grupie, która ma 500 000, przypominam, osób, to tego live'a ogląda 5 osób, 7 osób. Takie cyfry. Udało mi się przyciągnąć uwagę tych osób i dobiłem do 20 osób na półmilionowej grupie. To znaczy, że nie chodzi tutaj o ręczne banowanie przez administratorów czy ograniczanie zasięgów przez administratorów, tylko taka polityka Facebooka. Ale możemy się tylko domyślać, bo wszystko to, co ja tutaj mówię, to są domysły, bo takie rzeczy a propos zasięgów facebookowych, no niestety nie są oficjalne. A szkoda, bo fajnie, gdyby Facebook dał nam instrukcję obsługi, co zrobić, żeby się wybić. Chyba mogę użyć takiego sformułowania. Czasy, tak podsumowując jeszcze poprzedni temat, czyli czasy tych organicznych zasięgów, no już się skończyły, ale można jeszcze wbijać. Ja, tak jak mówiłem, około 2 lata temu wbijałem po 100 tysięcy na każdym live, to były piękne, piękne czasy. Teraz mogę wbić 10 tysięcy, czyli o jedno zero mniej, a zero, jak wszyscy wiemy, to jest nic. Przecież o nic się nie będziemy kłócić, prawda? Serdecznie zapraszam Cię do naszego fanpage'a na Facebooku sprzedażlive.pl. Tam dzielę się ciekawostkami, wrzucam informacje i fajne rzeczy na temat sprzedaży live. Jeżeli oglądasz to na YouTubie, kliknij subskrybuj, dzwoneczek, daj lajka i zostaw komentarz. Z chęcią odpowiem na pytania, z komentarzy czytam wszystkie. I zapraszam Cię też do naszej strony internetowej www.sprzedażlive.pl. Tam znajduje się blog i podcast. Do zobaczenia, cześć i udanej sprzedaży.